Nie znałem Maćka jako aktora teatralnego, ponieważ nie grałem z nim nigdy w teatrze. Natomiast y, grałem z Maćkiem, przyjaźniliśmy się, był e, bardzo ciepłym, bardzo prawym człowiekiem. Był aktorem, których jest coraz mniej, po prostu był zawodowcem, pełnym pokory w swojej pracy. Jeżeli przyjmował coś, starał się wykonać to jak mógł najlepiej po prostu, nie, nie olewał niczego. Trudno jest o tym mówić.
Pawik! Paweł!